Dzisiaj jestem w tunelu foliowym i zauważyłem, że coś tutaj się dzieje przy dolnej belce w rogu e, tunelu foliowego. E, no i po bliższym przyjrzeniu się um, ujrzałem osę, która złapała mm, jakiegoś owada. Podejrzewam, że jest to jakaś... Hmm, ciężko powiedzieć, pająk to to nie jest. Miało skrzydła mm, i miało skrzydła i dość długie nogi od nóża. Tylko gdzie to jest? O, złapała i teraz będzie leciała do gniazda, tylko nie wiem, nie wiem, czy będzie w stanie wylecieć. Ciężko powiedzieć. Usiadła tutaj. O, zobaczcie. Coś tam ma. Mi się wydaje, że ona tutaj w okolicy jest gniazdo. Mm, mi się wydaje, że ona po prostu się nauczyła wchodzić do tego tunelu mm, i wyłapywać owady, które tutaj w, wchodzą po prostu i nie mogą się wydostać. I ona przylatuje i wtedy je mm, łapie, żeby nakarmić swoje larwy. Swoje potom, swoje, swoje siostry. Coś takiego. Jak jeszcze raz tu wleci, to zrobię, e, zrobię nowy odcinek, gdzie pokażę, jak wlatuje i tak dalej.